Hamburg, szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Miasto Maryi, miasto wygnania i śmierci czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku świętego papieża Benedykta piątego, kanonizowanego w Hamburgu dziesiątego kwietnia dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Ten niezwykły ratusz, postawiony w miejsce dwóch klasztorów w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, jest bardzo ważnym punktem w Hamburgu. Jest położony na klasztorach dominikanów i franciszkanów, fundacji Adolfa czwartego Schauenburga, pradziadka polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, która, przez którą było odnowienie Królestwa Polskiego po dwustu szesnastu latach. W tym ratuszu niezwykłe rzeczy się działy. W tym ratuszu piętnastego listopada dwa tysiące czwartego roku byłam jako świadek prawdziwej polskiej Solidarności. Przyjechał tutaj otwierać wystawę Solidarności słynny pan Adamowicz z Gdańska, którego żegnał dziewiętnastego stycznia w tysiąc, w dwa tysiące dziewiętnastym roku obecny przewodniczący tak zwanego polskiego episkopatu Stanisław Gądecki. Żegnał go w Gdańsku przy pomniku dwóch tysięcy siedemset siedemdziesięciu dziewięciu zamordowanych kapłanów. Dziwne to jest, że w tym Hamburgu tak wszyscy się spotykają. Tu szkolony jest Morawiecki, tu szkolony jest Marek Prawda, tutaj studiowali, tu stąd pochodzi Helmut Schmidt, który był w Oświęcimiu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, niedługo po śmierci zbrodniarza, który się urodził w Hamburgu drugiego, siódmego lutego tysiąc dziewięćset drugiego roku, Bruno Steckebacher, szef policji po Krwawej Niedzieli siedemnastego lipca w trzydziestym drugim roku, kiedy już zlikwidowano wszystkich urzędników. Był szefem policji potem w Krakowie. Jego zastępca w Warszawie był również burmistrz Altony. Za to wszystko byli nagradzani przez Hansa Franka na Wawelu. No i żyli sobie spokojnie.
A teraz syn Hansa Franka, dziennikarz z Hamburga, który był, przeprowadzał wywiad z Wałęsą, przyjeżdża jako gość honorowy na Wawel. Czy to nie jest zastanawiające?